Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was tym razem z Danii. Dopłynęliśmy 20 minut temu i się okazało, że wujek Mikela, jego chrzestny, jest tutaj w okolicy. Kiedyś tu już byliśmy, więc może na vlogu którymś pamiętacie to miejsce. I właśnie zostajemy tutaj na noc. Mega fajnie, co? Jeszcze się z wujkiem i z ciocią zobaczymy Mikela. No i jutro rano mamy małego, więc po drodze go odbierzemy, bo mamy na trasie praktycznie. Więc wszystko fajnie. Prawda? <laughs> Zadowolony? No, to super. Zapraszamy.
Dobra.
Pięknie, jeszcze nam się udało, że jest jasno. Super. Piękna pogoda i jedziemy po Majka. Majko na gimnastyce.
Tak.
Nigdy tu nie byliśmy, musimy znaleźć miejsce, <laughs> gdzie jest ta gimnastyka.
Tam jest biblioteka.
Jakie to duże.
O, to tam chyba.
Tak?
No. Z drugiej strony.
Mamy już małego. Jak nas zobaczył, w sumie Mikela, to normalnie to była ostatnia minuta na gimnastyce. Zaczął tak skakać i jak pani powiedziała, że może już iść, to on był pierwszy. <laughs> Tak skoczył na Mikela, no ale niestety nie dałam rady tego nagrać. Ale ważne, że znowu jesteśmy razem. Do poniedziałku rano. <laughs> O, dziękuję, dziękuję. <laughs>
Tak, min dreng.
Far, dem her smagte jeg, da det var ved at være jul.
On to próbował, jak ostatnio, jak prawie było Christmas.
Na
Jeg
No, no.
święta.
elskede dem her. Jeg spiste dem bare lige med dem.
A det smager godt.
Ja.
Skal du spise dem nu?
Ja.
Så skal du ikke spise tyggegummi.
Hej. Na, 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 na. Hey, jeg kan ikke se, far. Hey, jeg kan heller ikke se her. Væk. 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 Hey. Hey. Jeg kan ikke se noget.
Hvad med bagved?
Ja, der kan jeg godt se noget. Jeg kan ikke se noget. Jeg har været min moster her.
Hvad med din moster her?
Og min mor.
Så må du vise mig, hvad man skal gøre.
Ja.
Hurtigt, hurtigt, hurtigt. Hurtigt, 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 hurtigt. Jeg kommer og fanger dig.
Stop.
<laughs> Okay.
Frys.
Frys.
Du.
Hvor er Michael hen? Michael. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Co robicie?
Pielęgnujemy Majkowe paluchy. Paznokcie. Er det sjovt, Michael? Go lubi. Że wesoło.
Tak?
No, bał się.
To taki spa trzeba zrobić.
Ale mówi, że teraz jest wesoło.
<laughs>
Że gigotki to jest.
Dzisiaj tak na spokojnie. Spacerki, bo jednak po tej podróży czujemy zmęczenie, nie? Chociaż jest niebieskie niebo, słońce świeci, nie jest za ciepło, ale przynajmniej, tak jak mówię, jest niebieskie niebo. Dzisiaj piękna pogoda. Michael poszedł prowadzić małego do szkoły, do zerówki. Tam też jakieś dzieci się bawią. I zaraz wracamy. Godzinkę drogi i będziemy w domu. A my na spacerku. Co, fajnie? <laughs> Idziemy do domu. <laughs> Koniec spacerowania. Dzisiaj rodzice Michaela przyjeżdżają, wracają. No i robimy porządki, <laughs> żeby przyjechali do czystego. Jeszcze ma jakiś na nosie naklejkę. Co dalej mnie nie widzi? Ładnie ci idzie.
Co?
Ładnie ci idzie. W piżamie.
Jaka piżama? To jest mój ulubiony strój.
Michael ma nową piżamkę. <laughs> My na spacerku. Michael, co masz na nosie?
Takie, próbuję takie coś, żeby mi lepiej się oddychało. Zobaczymy jak.
Aha.
To ma być na spanie, ale tak testuję i dużo lepiej, no.
Lepiej? Ładniej świat pachnie?
No.
<laughs> Kiedyś tutaj byliśmy. I tam chłopacy <laughs> skaczą do wody. Chociaż nie jest tak zimno. My nieraz przecież w zimę się kąpaliśmy.
Idziemy do wody?
Tak. Ale pięknie. Bardzo przyjemnie. <laughs> Tym razem jedziemy do Kopenhagi. <laughs> Dla odmiany. Dojechaliśmy już do Kopenhagi i mamy tutaj jedzonko. Tak, żeby tylko trochę zjeść. <laughs> Ale z takim fajnym widoczkiem. Fajnie, fajnie. Jesteśmy już przy tych kolorowych domkach. Tutaj bardzo mi to przypomina Gdańsk.
Mój ojciec mieszkał w zachodzie, w tutaj.
Twój tata?
Chuj.
Mój? Aha. Nawet nie wiedziałam. Okej. <laughs> Fajnie wiedzieć. <laughs> O, zobaczcie, jak super. I zwiedzanie Kopenhagi z wody. Fajnie, pięknie to wygląda. To tą część chyba zwiedzaliśmy, nie?
Chyba tam, nie?
Tak. To mi się kojarzy, no. Patrzcie, jak pięknie. I piękny Mikelek. Model. Tam byliśmy właśnie. Ej, możemy tam wejść chyba, nie?
Do kościoła?
No.
Łódka podwodna tam, wyciągnięta czarna, widzisz?
Aha. Gdzie jesteśmy?
W starym porcie, gdzie się wypływało na Świnoujście.
I to była fontanna, ale nie działa.
Kopenhaga.
<laughs> Ładny kościółek. To my stamtąd przyszliśmy, ja pamiętam to miejsce. Byliśmy tam, spacerowaliśmy. Na lody?
Nie wiem. Nie wiem, czy idziemy na lody.
Tak, tak, mam ochotę na lody.
Ale gdzie? Na deptak?
Tak. Dokładnie. Jak jest kolejka, to chyba znaczy, że dobre, nie? Chyba tak. Juhu, mamy lody.
Piękne kwiatuszki. A Mikelek będzie teraz jakimś fajnym wujkiem i jedzie zamontować lampę do swojego bratanka.
Bardzo. No. Zobaczymy, czy się...
Tak. Plan jest taki, żeby w prezencie, bo to jest nowe mieszkanie Mikela bratanka.
Tak. Kupił własne mieszkanie, młody chłop.
Tak, on jest młodszy ode mnie.
On ma 20, czekaj, 4 lata będzie miał w tym roku, nie?
<laughs> 24 lata. No i właśnie chcemy kupić mu taki sprzęt, jak to nazwać? No taki podstawowy, żeby miał jakieś klucze, nie klucze, śrubokręty, coś takiego.
Tak. A żeby to znaleźć, to trzeba...
Znać się na tym sklepie?
Tak, ale bo szukałem na internecie.
Mhm.
Może jest, może będzie pisał, na jakiej półce to jest.
A, okej.
Albo się trzeba spytać.
Okay.
No, ja myślałem, że kupimy mu ten mały i wtedy będzie miał na większość takich pierdołek, jak ma coś robić, no nie?
Mhm. No, fajnie.
I zawsze coś. A to
Fajnie to wygląda w ogóle.
porządnie, ładnie, no bo te małe, no to mu dam, no ale to nie jest ładne.
No.
Nie podoba mi się. Nawet to by mu się, to jest, nie, to nie jest to. Musi mieć tak ogólnie. Jakby coś się zepsuło, coś to może będzie mógł sobie naprawić. Mam nadzieję, że mu się spodoba.
No pewnie sam by sobie tego nie kupił. A warto mieć u siebie, nie?
No.
<laughs> Chcemy to ładnie zapakować, ale dlaczego tu jest wersja świąteczna? <laughs> No dobra, może być. Nie wiem, czy wiecie, ale Mikel jest mistrzem, jeżeli chodzi o pakowanie prezentów. Na święta Mikel pakuje zawsze prezenty. Zawsze, raz. <laughs> Jedne święta, co mieliśmy wspólnie, ale pakował Mikelek. Ja też lubię, ale... No ale kto by nagrywał, nie?
Brawo.
Juhu! Pięknie, pięknie.
O, tędy, tędy.
Zatrzymaj się i pokaż. No pięknie.
Mała, mała dziureczka.
To nic. Liczy się gest. Już rozpakowane to mogę wam pokazać, ale fajne to. Zobaczcie, tu się podnosi.
Jeg spiser aldrig sådan noget, jeg
Kurczę, porządne.
Nej, det er bare mere om, det er nemt at komme ind.
Fajne, fajne. O, nawet jest młotek. <laughs> Nawet nie wiem, co tutaj jest.
Det må du gøre, må du det?
Fajne.
Så skal vi nok.
I to tyle. Nic się ciekawego w sumie nie działo. Nie mieliśmy żadnych planów. Głównie spacerki. No ale tak czasami bywa. Nie zawsze jest co robić, że tak powiem, że z ciekawych rzeczy, ale takie vlogi też fajnie dla nas. Przynajmniej Michael będzie miał pamiątkę i będzie mógł sobie zawsze wrócić do tych filmików, obejrzeć sobie vlogi właśnie z małym, bo mamy go tak mało, że chociaż wiecie, może wrócić do tych vlogów, sobie poprzypominać te fajne chwile, więc to też fajna pamiątka, jak mały podrośnie, to też będzie mógł zawsze wrócić do tych filmików. Może nauczy się polskiego i wtedy będzie mu łatwiej. <laughs> No to tyle. Żegnam się z wami, widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, dzięki!